Elo ziomki, byłem spalić wam domki, a teraz przejdźmy od razu do rzeczy. Dzisiaj ten odcinek będzie ciekawy, interesujący i bardzo, ale to bardzo zajebisty. Zaczynamy. Sakurko, to ja Saskuś, czy wyjdziesz za mnie? Tak, mój Saskusiu. Pójdźmy od razu do łóżka na bara bara rikiti bum ciakalaka bum. Dawaj pan jeszcze wódki, bo mnie moja kobieta opuściła z jakimś głupim Saskusiem z dupy wziętym. O Saskuś, jak ja się cieszę, że cię widzę, masa z ryja zaraz ode mnie G R R R R R lubi czakra ojojojojoj, ja spierdalam, cześć. Debilny tchórz, wracaj tu, ciemno to ruska i ciemna masa solna, albo spierdalaj na księżyc, jeśli ci życie miłe. Trudno, życie toczy się dalej, Saskusia już nie złapie, bo zwiał na księżyc, trzeba jakoś żyć bez Sakurki. Transformacja, zarejestruj mnie. I tak cię złapię i dostanę dużo kasy na prezerwatywy i na fajki. Dobra, poddaję się, dam ci te pięć milionów dolców, ale się odwal. Hokus pokus, czary mary, twoja stara to twój stary.
Miała oczy niebieskie, wszystko wymiarowe, zgrabne nogi, ładne zęby, włosy kasztanowe, usta mocno czerwone, poruszała się z wdziękiem i pamiętam, że krótką miała sukienkę i nic w tej historii nie byłoby dziwnego, gdyby nie fakt, że ma talent do tego, to zdolna dziewczyna łapie o co biega, tak mówił mi wczoraj mój dobry kolega.
Wow!
Zdejmij ubranie, nic nie powiem mamie, no zrób to kochanie, nie daj prosić się. Ja proszę! Zdejmij ubranie, nic nie powiem mamie, no zrób to kochanie.
My startujemy tylko z piosenką.
Co tu gadać, co tu kryć? Wszystkim nam chce się pić. Oczy lekko przemęczone, gardła nieco przepłukane. Ta noc dziś należy do nas, nieważne, czy jutro skonam. A dzisiaj zabawię się, bo już za chwilę wstanie dzień. Nie ma to jak jump i wszyscy razem. Nie ma to jak jump i